Czy okazjonalną pracę zdalną wpisywać do regulaminu pracy? Otóż odpowiedź brzmi nie. Okazjonalna praca zdalna, przewidziana w artykule sześćdziesiąt siedem ze znaczkiem trzydzieści trzy Kodeksu pracy, może być pracownikowi udzielona na jego wniosek do dwudziestu czterech dni w roku kalendarzowym. Tak brzmi przepis. A zatem nie ma sensu regulowania kwestii, które są już uregulowane przez ustawodawcę w kodeksie pracy, w regulaminie pracy. Ja już nieraz Państwu opowiadałem, zresztą na szkoleniach z zakresu regulaminu pracy, wynagradzania, gdzie sobie tłumaczymy, jakie zapisy zawierać w regulaminie pracy czy wynagradzania. Informuję Państwa bardzo szczegółowo o tym, że największym błędem w tworzeniu aktów prawa wewnątrzzakładowego, czy na przykład regulaminu pracy, jest przepisywanie przepisów powszechnych do aktów wewnątrzzakładowych. A zatem nie zawieramy zapisów w regulaminie pracy w zakresie okazjonalnej pracy zdalnej. Jeżeli już chcecie Państwo regulować kwestie dotyczące pracy zdalnej, czy okazjonalnej, czy innej, to w tym zakresie trzeba stworzyć odrębny regulamin pracy zdalnej. Jeżeli chcecie, uważacie, że potrzebujecie takiego regulaminu, bo on nie jest obowiązkowy, to proszę bardzo, odrębny regulamin pracy zdalnej czy pracy zdalnej okazjonalnej pracodawca może w zakładzie pracy wdrożyć. Ale nie przepisujcie Państwo i nie regulujcie tych kwestii w regulaminie pracy, bo regulamin pracy nie jest od regulacji tego typu zagadnień.